Witam serdecznie. Znajdujemy się w prokuraturze rejonowej w Brzegu. Przyszliśmy z małym darkiem zgłosić, bo nękanie, bo nikt nic z tym nie robi. Idziemy z kamerką zobaczyć, jak to będzie.
Witajcie, witajcie moi drodzy. Dzisiaj podejmę próbę połączenia z Danielem Kublikiem, który został uwięziony na podstawie pomówienia jednego policjanta i do dziś trzymany jest w tak zwanej detencji psychiatrycznej. I jest to człowiek, który zajmował się dziennikarką społeczną, dużo robił dobrego, jeżeli chodzi o ujawnianie patologii związanej z byłą, z byłą i najchętniej zapomnianą przez rząd ubiegły i obecny tak zwaną pandemią. No, jest to człowiek, który naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy pokazał nam z tej patologii, z tego zachowania, co się działo, co, co, co było, jakie były represje względem ludzi odnośnie właśnie nakazów, zakazów i tak dalej. Także zapraszam, zachęcam, przyjrzyjcie się postaci Daniela Kublika i spróbujcie pomóc mu w jakikolwiek sposób, żeby go wyjąć z tego psychiatryka, bo w tej chwili już stała się rzecz straszna, bo próbują chłopaka ubezwłasnowolnić, co doprowadzi do tego, że będą mogli z nim robić co chcą, po prostu będzie ich lalką do zabawy, do eksperymentów medycznych. Zapraszam do obejrzenia tego materiału.
No także widzicie, każą mi wyjść. Umówiony byłem na trzynastą, jest punkt trzynasta, nie jestem spóźniony. No. Pewnie jak zwykle, jak w opiece społecznej, e, zaraz przyjedzie policja i zaraz będą robić problemy, że nagrywam i pokazuję ludziom prawdę, w jakiej sytuacji się znalazłem. Teraz jestem przygotowany, mam drugi telefon ze sobą, żeby dzwonić od razu do Centralnego Biura Antykorupcyjnego, bo jeżeli sąd używa organów typu policja do wyprowadzania dziennikarzy, to jest nic innego jak korupcja, tym bardziej, że fałszują dokumentację. Fałszują dokumentację, w ogóle może nawet nie fałszują, za dużo powiedziałem, produkują dokumentację, która nie ma pokrycia ze stanem faktycznym.
Cześć Jacku, witaj serdecznie. Daniel Kublik z tej strony, Studio Polaków. Dalej jestem zamknięty w zakładzie psychiatrycznym na detencji i jeszcze próbują mnie ubezwłasnowolnić całkowicie.
Witaj, Daniel. Rozmawialiśmy dwa miesiące temu o tym. Było
No.
przerażające, co się spotyka. Wejdźmy do tego drugiego odcinka, przypomnij, co ty robiłeś w ogóle, dlaczego cię to spotkało?
Za nagrywanie policjantów. I znieważenie, znieważenie.
Tam jed... W jednym z filmów twoich padły takie słowa od policjanta, że ty trafisz do psychiatryka. Dlaczego jeszcze nie jesteś w psychiatryku, że powinieneś tam trafić?
Na jednym z filmów to spod K F C.
Tak, spod K F C, dokładnie. Tam, tam spotkałeś swojego, no, oponenta, można tak go nazwać, tak? Ty miałeś, ty miałeś jakimś, jakiś spór z tym policjantem.
Oprawcę. No tylko z tym jednym właśnie.
Uważasz, że ten jeden policjant mógł tak ci zaszkodzić?
Tak.
A w tej chwili masz jakieś papiery, możesz mieć, co się dzieje wokoło ciebie,
No mam, mam, mam jakieś dokumenty, no.
ale to dokumenty te, które dzisiaj powiedziałeś, że dostałeś, że próbują ciebie ubezwłasnowolnić, tak? Bo de facto w tej chwili nie jesteś ubezwłasnowolniony, masz prawo do stawiania się na sprawy sądowe. A byłeś w ogóle na jakiejkolwiek sprawie sądowej, detencja od...
No ostatnio byłem dwudziestego drugiego stycznia na sprawie sądowej, ale to o to, żeby mnie zwolnić stąd.
No i jak to się skończyło?
No sędzia zastosował dalej detencję.
Czyli masz kolejne pół roku detencji
No tak, czyli następna sprawa będzie w czerwcu.
i masz ten dokument, na jakiej podstawie cię tam trzymają?
Eee, jeszcze nie przyszedł.
Chodzi o te o orzeczenie, bo oni wydają chyba orzeczenie i uzasadnienie do tego. Jak jest napisane uzasadnienie? Widziałeś to?
No to mam, mam, no opinię sądową.
No i dobra, i co tam jest? Bo przeważnie w tych wszystkich dokumentach oni piszą, że możesz wrócić na drogę przestępstwa. Chyba tak to brzmi, tak?
No tak, tak. To była podstawa tego, żeby stosować dalej detencję.
A, ja... A jakie przestępstwo zostało ci udowodnione?
Żadne.
No to skąd taki zapis się bierze w tym dokumencie?
Bo ja jestem tylko oskarżony.
No właśnie, jeżeli jesteś oskarżony, nie jesteś skazany, to jak możesz wrócić na drogę przestępstwa, którego ci nie udowodniono?
No właśnie, nie da rady.
Ja pisałem z stopki redakcyjnej z naszego maila informację taką i pytania do sądu, właśnie informację, że jesteś przetrzymywany wbrew prawu i z też zapytaniem, dlaczego sądy stosują właśnie taką metodę, że trzymają ciebie na podstawie niepopełnionego przestępstwa. To się dowiedziałem, że jest to osoba prywatna, ty jesteś osobą prywatną, ja nie mam prawa się do tego wtrącać i tyle w temacie. Także to powiem ci, że grubo, tak? Jeżeli chodzi o to, to nie dają dostępu do takiej osoby, tak jak do ciebie mam bardzo daleko, przyjechać nie mogę do szpitala, bo finansowo bym tego nie wyrobił, no ale yy, zdalnie w ogóle powiedzieli, że nie mam prawa wnikać do niczego.
To, że nie masz prawa wnikać do niczego, to też jest nieprawda, bo ja jestem członkiem stowarzyszenia, więc posiadam osobowość prawną, więc masz prawo się normalnie dowiadywać o mój stan zdrowia na przykład.
No tak, ale oni się zasłaniają tym, że ani nie jestem prawnikiem, ani członkiem rodziny. I tutaj wyłączają właśnie ten wątpliwość taką.
No bo oni pomijają tutaj też, że jestem dziennikarzem, że mam legitymację dziennikarską, też pomijają. On traktują mnie jak takiego zwykłego Kowalskiego.
A co ewentualnie mogłoby ci w tej sprawie zmienić, bo mm, czy masz, czy masz orzeczenie, co zostało ci tak jakby zarzucone, że co zrobiłeś złego, że jesteś poddany detencji?
Moment.
Mhm. Powtórzę, powtórzę pytanie, coś zakłóciło. Słuchaj,
Słyszałem, słyszałem. <clears throat> Tylko muszę ten. W nocy z czternastego na piętnastego lipca dwa tysiące siedemnastego roku w Brzegu w województwie opolskim przy ulicy Garbarskiej cztery w trakcie interwencji dopuścił się czynnej napaści na funkcjonariusza policji Tomasza w związku z pełnionymi przez niego obowiązkami, obo-, przez niego obowiązków służbowych, używając noża do tapet, którym wymachywał w kierunku jego brzucha, co jest czynem z artykułu dwieście dwadzieścia trzy paragraf pierwszy kodeksu karnego.
jaki to jest komisariat? To jest ten, to jest ten człowiek, który ci się odgra-, odgrażał?
Brzegu. To jest ten z nagrania.
Ten z nagrania.
Tak.
Jakie są na to dowody?
Nie ma żadnych.
Ani, ani on nie ma świadków przeciwko tobie, ani ty nie masz przeciwko temu, że to, to...
No jego kolega, ten, jego kolega policjant też zeznał, że żadnego noża nie widział, nie?
O, to tym bardziej, dlaczego jest więziony?
I sprawa trwa od dwa tysiące siedemnastego roku.
Grubo. I ty za ten czyn część w więzieniu już, tak?
I na tej... Nie, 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 nie. Tutaj teraz jestem na detencji.
Aha, i tylko, i tylko i wyłącznie jesteś w tej chwili na detencji. To zaczęło się od czego? Od obserwacji psychiatrycznej?
No pierwsze zaczęło się, że ten policjant mnie napadł. On mnie napadł. I tak samo taką dziewczynę Magdę też napadł w domu i też zagazował ich w domu. To nie tylko mnie tak potraktował.
I jeszcze taserem do mnie strzelał, taserem do mnie strzelał, tym paralizatorem i też skasował nagranie, gdzie ja ręce miałem do góry i też mnie oskarżył o napaść. I skasował nagranie i B S W nic nie zrobiło i o, prokuratura okręgowa w Opolu wystąpiła, e, prokuratura okręgowa w Opolu wystąpiła o ubezwłasnowolnienie mnie. Za tego
Czyli żeby cię w ogóle zamknąć, wyciszyć, żebyś nie mógł się bronić w żaden sposób. To jest po prostu zwolnienie z powodu się stawiać na sprawy.
no, no nie stawiałem się na sprawy, bo eksmitowano mnie na bruk, a, a wiza wysyłano na adres, z którego mnie wyeksmitowano, czyli nie miałem możliwości zdobycia awiza, żeby odebrać korespondencję. I drugi, drugi podpunkt to jest, że też z czternastego na piętnastego lipca, a to są akurat moje urodziny, piętnastego lipiec, nie? I oni tak właśnie zawsze wymierzają we mnie i zawsze w moje urodziny. Tak samo w redakcji dziennikarskiej, też w moje urodziny y, y, policjanci napadli redakcję i zatrzymali Kasię i Kasię doprowadzili do komendy i kazali jej zapłacić grzywną, gdzie jeszcze miała tydzień czasu do zapłacenia, nie? I to urodzinowe prezenty mi robią takie.
Nie wiem, mnie interesuje, zostałeś doprowadzony do, do szpitala psychiatrycznego. Na podstawie czego? Na podstawie obserwacje, czy od razu o, no, czyli od razu o zamknięcie izolacji.
Na podstawie niczego zostałem zatrzymany. Policja przyjechała do ośrodka, tam w którym przebywałem i <clears throat> po prostu mnie przywieźli i nie mieli żadnego nakazu, ani żadnego orzeczenia, ani żadnego wyroku. Przyjechali bez niczego i mnie po prostu wzięli. Na szczęście nie w kajdanki, tylko normalnie mnie wzięli i karetką przywieźli mnie tutaj do, do tego, do
A może być taka sytuacja, że ty chciałeś, że do dokumentu, który byłby właśnie o doprowadzeniu ciebie do szpitala psychiatrycznego,
Lublina. Nie dostałem takiego dokumentu.
a nie masz wglądu w...
Co mam?
Nie masz wglądu, czy masz wgląd w sprawę swoją, czy dokument, na podstawie których jesteś uwięziony? Masz wgląd, czy nie masz?
Nie mam.
No to widzisz, tutaj masz praw do obrony, praw do obrony, chociaż oni ci powiedzą, że masz mecenasa, ale mecenas z tobą się nie kontaktuje.
Strasznie przerywa.
Mówię, że tutaj jest pozbawiony prawa do obrony, konstytucyjnego prawa do obrony.
Że tutaj jest robiony do obrony prawa,
Jak
No tak.
jak artykuł dwudziesty drugi.
tam artykuł czterdziesty drugi. Jeżeli nie masz wglądu w akta, to y, twój mecenas powinien, czy twój mecenas to był w tym kierunku?
Jeżeli nie wygląda, to twój mecenas powinien, twój mecenas w kierunku,
Ja nie mam mecenasa do tej sprawy.
No jeżeli chodzi o sprawy o detencję, to masz mecenasa z urzędu.
jeżeli chodzi o, o detencję, mecenasa urzędu musisz mieć.
Musisz mieć. Zawsze go jakby na siłę dołączają do takich spraw.
Zawsze go na siłę dołączają do takich spraw.
To ja do tej sprawy nie mam.
O, no to jest kolejna podwyżka, widzisz?
No to jest kolejne, wiesz, że nie musisz będzie
Raz, że nie masz i musisz mieć mecenasa, który będzie ciebie bronił. Nie masz wglądu w akta.
wglądu w akta.
Ty pisałeś do Rzecznika Praw ze skargą na te panie ciebie?
Do rzecznika praw skargą ciebie.
No Rzecznik Praw Pacjenta nic nie zrobi. Był u mnie dwa razy, czy tam trzy, ale on nic nie zrobił. On się tylko pyta, czy wszystko w porządku, czy u mnie lepiej.
Nie, bo to nie chodzi o Rzecznika Pacjenta.
Nie, bo to nie chodzi o rzecznika, że jesteś pacjentem.
Pacjenta, e, powiedzmy, że nie jesteś pacjentem. Jesteś, jesteś więźniem, ja bym go określił jako więzień polityczny psychologiczny.
Jesteś więźniem, więzień polityczny.
I powinieneś zwrócić się do Rzecznika Praw Obywatelskich.
Powinieneś zwrócić się do rzecznika praw obywatelskich.
Twoje prawo do obrony, twoje prawo do wolności, twoje prawo do prawnika zostało zgwałcone tutaj.
Twoje prawo do prawnika są tutaj.
No są gwałcone.
No tak, ale właśnie pacjenta nie jest od tego.
No tak, ale właśnie to nie jest od tego.
On przyjdzie i powie, że nie, no mam tam dobre warunki, tam tabletki i tak dalej.
On że nie dobre warunki, dalej.
Ja tu widzę, że dzięki Bogu lepiej wyglądasz, lepiej rozmawiasz, pewnie ci zmniejszono dawkę tego, co tam dostajesz.
Widzę, że Bogu lepiej wyglądasz, pewnie zmniejszono dawkę dostajesz.
Nie mów tego głośno, kurczę, ja nie pikać, bo zaraz jak się dowiedzą, to ci, ci będą zastrzykami.
Nie mów tego głośno. Nie bo zaraz będą zastrzykami.
Powiem, że poprawa jest, jeżeli chodzi o to, jak, jak mówisz.
To jest.
Także
Także
realnie mówiąc, pamiętaj, dasz radę sam, sam napisać skargę do Rzecznika Praw Obywatelskich.
tam napisać do
<clears throat> Skargę, ale kto napisze? Ja tutaj nie mam warunków do wpisania skargi. Musiałbym prawnika wziąć, a mnie nie stać na to.
A, a w ogóle masz dostęp do internetu.
a, a masz do, do internetu.
Dostęp do internetu mam.
Jest na stronie obywatelskiej gotowy szablon, który wypełniasz tylko, wstawiasz swoje dane, wstawiasz, e, jakie masz, masz problemy w życiu, kto ci je robi i wstawiasz chociaż sygnaturę.
Jest na stronie gotowy pełny. Stawiasz dane, stawiasz e, jakie masz problemy, kto ci je i stawiasz chociaż sygnaturę.
Rzecznik ma obowiązek się to przyjrzeć i tylko wstawić,
Rzecznik obowiązek się to przyjrzeć i tylko wstawi,
jaka to jest sprawa,
jaka to jest sprawa,
I opiszesz przede wszystkim, co się wydarzyło, z jakiego powodu.
I opiszesz przede wszystkim z jakiego powodu.
To jest bulwersujące. Nie ma, a, a właściwie jeden z policji jest dla korzystny.
Interesujące. A, a właściwie jeden policji dla korzystny.
W dalszym ciągu cierpisz jakiegoś policjanta, tak?
W dalszym ciągu cierpisz jakiegoś policjanta, tak?
No tak.
Nie wiem, jaka reakcja będzie Rzecznika Obywatelskich.
Jak będzie że spróbuję napisać siebie na działanie policji, na działanie sądu.
Ja spróbuję napisać ciebie skargę na działanie policji, na działanie sądu. Przypomnij teraz, jaki to,
Przypomnij teraz,
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
jaki to jest sąd.
jaki to jest sąd moim jaki to jest przyczynił siebie
I moim widzom, jaki to jest, przyczyni się do ciebie.
Jaki policjant, tak? Się do mnie przyczepił?
Może nie z nazwiska, bo będzie zaraz afera, ale którego komisariatu.
że nie z nazwiska, ale którego komisariatu.
Z komisariatu w Brzegu.
I sąd też w Brzegu przyczynił się do tego, żeby...
I sąd też przyczynił się do tego, żeby
I sąd w Brzegu też. I to Tomasz K. on się nazywa.
To niezły, niezły układ być.
niezły, niezły być.
No jeszcze,
A teraz jak...
A teraz jak
jeszcze, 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 jeszcze robią mi zarzuty za to, że go nagrywałem i to robi prokuratura w, o, rejonowa w Oławie.
No jest
no
Teraz mi przyszło
funkcjonariuszem
jest punktem
nowe, no.
publicznym, jeżeli coś robi złego, to nawet trzeba takich nagrywać.
publicznym, jeżeli trzeba takich nagrywać.
A, dobra, Daniel, czy jeszcze ktoś się interesuje twoją sprawą?
Dobra, Daniel, interesuje twoją sprawą?
Proszę?
Czy jeszcze ktoś się interesuje twoją sprawą?
Jeszcze ktoś się interesuje sprawą?
Pani Zofia Filipek ze Stop Z.
Czy jakieś kroki podjęła?
Jakieś kroki podjęła?
Nie, tylko nagrywaliśmy.
To same nagrywanie nie zmieni, ale spróbujemy no, kolejny dzisiaj i zobaczymy, jaki będzie dźwięk teraz sądu, gdzie, gdzie napisze w formie skargi na działania, skargi na działania.
Same nagrywanie nie próbujemy no, kolejny dzisiaj i zobaczymy, będzie teraz trzeba skargi na działania, skargi na działania.
A ty jak wspominam, jak możesz, przez stronę internetową znajdziesz na pewno, albo ci zaraz link wyślę, Rzecznik Praw Obywatelskich.
Ty jak nam jak możesz, stronę internetową znajdziesz na pewno wyślę.
Tam skargę koniecznie.
Tam skargę.
Dopóki jesteś nieuprawniony.
Dopóki jesteś nie kiedy przyjdą?
Na kiedy masz mieć imienie?
dwudziestego siódmego lutego.
No to szybko, szybko.
No to szybko, szybko.
Dobra, Daniel, będziemy.
Daniel, będziemy dzięki za rozmowę.
Dzięki za rozmowę,
No, dzięki również.
że wyciągniemy cię.
Wyciągniemy cię.
Dobra, mam nadzieję. Trzymaj się i dzięki, że mi pomagasz.